Film Krzysztofa Stanowskiego na temat Szalonego Reportera zdobył już ponad milion wyświetleń. Dla wielu osób kariera Szalonego Reportera w internecie jest przekreślona, a pod filmem można zobaczyć liczne komentarze wyśmiewające tego twórcę. Wiele osób było ciekawych, jakie kroki podejmie Szalony Reporter, czy usunie się w cień, czy odpowie filmem, czy też zrobi coś innego. Pierwszym krokiem, który mogliśmy zobaczyć, to wyłączenie komentarzy pod jego filmami, aby wyhamować falę krytyki wymierzoną w jego osobę. Szalony nie wyłączył natomiast ocen, które jednoznacznie wskazują, że fala krytyki również i tutaj znalazła swoje odwzorowanie. Wczoraj pod wieczór Szalony Reporter pierwszy raz zabrał głos w tej sprawie. Mówi on o tym, że realizuje film o Stanowskim, którego początek będzie nawiązaniem do filmu dziennikarza, gdzie ten wymienia wiele epitetów na temat swojego oponenta.
Przychodzi do baru złodziej, oszust, fałszerz, naciągacz, zbir, kombinator, bankrut i człowiek jeżdżący po pijaku samochodem. A barman na to, co podać, panie szalony reporterze.
Na wpis Szalonego ochoczo odpisał Stanowski, dodając, że chętnie stworzy kolejny materiał, tak jak to było w przypadku Natalii Janoszek. Dodał również uszczypliwy wpis, że jedną z niewielu opcji dla Szalonego jest po prostu emigracja, załączając przy tym zdjęcie jednego z listów, który to wypisywał Szalony Reporter. YouTuber odpowiedział na ten wpis, twierdząc, że Stanowski straszy i żeby nikt nie odważył się czegoś nowego powiedzieć. Dodał też, że Stanowski może nagrywać co chce, a on i tak będzie robił swoje, na co dziennikarz skwitował go tym, że zakupił mu odkurzacz, z którym to miał problemy, aby go nabyć. Konflikt tych dwóch panów to ciekawy epizod wśród tegorocznych afer. Dotychczas ze wszystkich pojedynków Stanowski wychodził na tarczy, a po pierwszym materiale również nastroje ludzi świadczą o tym, że ci w większości trzymają stronę dziennikarza. Niestety na tarczy nie wróci do domu kierowca niebieskiego BMW, które to było losowane przez Buddę ponad półtora roku temu. Mowa o BMW M3 CS o wartości blisko 700 tysięcy złotych.
Halo?
Aleksander?
Tak, to ja.
Oglądasz live'a?
No oglądam, no kurde, oglądam.
Wiesz, co się właśnie stało?
No, nie wierzę.
Ty to powiedz.
No, wygrałem tempo. Ja pierniczę.
Aleksander CS-a! Czy ty płaczesz, stary? Bo ja się tu zaraz rozpłaczę.
A jeszcze mówię, że zwątpiłem w to, że to jest możliwe.
Albo ty się tak cieszysz, albo jesteś najebany, albo płaczesz.
Do internetu trafiły zdjęcia z rozbitego samochodu Buddy. Wiele osób wskazywało na to, że autem mógł kierować zwycięzca samochodu, lecz ten przez ostatnie miesiące był w sprzedaży, aż końcowo zmienił właściciela, a sam zwycięzca odniósł się do komentarzy, jakoby to on miał kierować tym samochodem.
Siemanko, jak wiecie, informacja o rozbitej MC obiegła już cały internet.
Dostaję dużo informacji, czy to ja prowadziłem wtedy ten samochód. Od razu mówię, że nie, to nie ja rozbiłem MK. MK została już sprzedana jakiś czas temu. I z tego, co mi wiadomo, ziomek, który ją ode mnie kupił, też się nie rozbił, także była to jakaś trzecia osoba kompletnie mi nieznana.
Co warto podkreślić, auto było przez wiele miesięcy na sprzedaż, a zwycięzca miał problemy ze sprzedażą auta. Jednak końcowo zmieniło ono właściciela prawdopodobnie dwukrotnie, a pojazd został sprzedany za kwotę poniżej 500 tysięcy złotych. Podczas gdy w momencie losowania Budda wyceniał to auto i oferował możliwość odkupienia samochodu za ponad 700 tysięcy złotych. Drogo również wyceniany jest wynajem mieszkań w jednym z najdroższych miejsc w Polsce, a mowa o Złotej 44. W jednym z poprzednich materiałów omawialiśmy przykład Tobiasza, który to zarobił niebotyczne pieniądze na swoim serwerze Minecraft, a od jakiegoś czasu mieszka na Złotej 44. W jednym z ostatnich materiałów pochwalił się, ile kosztuje wynajem takiego mieszkania o powierzchni około 100 m2.
Ale i tak z tym widoczkiem powiem wam właśnie też parę informacji o tym apartamencie. Pewnie was interesują ceny. Mimo że coś tam na pewno w miniaturce czy tytule umieściłem, to mieszkanie jest warte między 6 a 7 milionów. Myślę, że za 7 baniek byście mogli od razu je kupić. No i co? I płaciłem za to mieszkanie, i płacę za to mieszkanie miesiąc w miesiąc 30 tysięcy brutto. Czyli to tam wychodzi pewnie tam z 20 ileś tysięcy plus czynsz administracyjny kilka tysięcy i tak to właśnie wygląda cenowo. Jak mogłem sobie pozwolić, a mogłem sobie pozwolić, to dzięki wam, więc jeszcze raz wam za to dziękuję. No jednak te wiele lat właśnie pracy, no to tyle lat, że nawet ciężko zliczyć, pozwoliły na to, że mogę właśnie tutaj stać w tym miejscu, mówić do was i właśnie na Złotej sobie tutaj fajnie mieszkać i korzystać.
W komentarzach można zobaczyć liczne słowa wsparcia dla youtubera oraz gratulacje sukcesu. Jest to przykład tego, jak zmienia się podejście widzów do sukcesu ich twórców. Podczas gdy YouTube raczkował w Polsce, to obnoszenie się z jakimikolwiek bogactwami wiązało się zazwyczaj z liczną krytyką. A teraz twórcy doceniają wkład widzów w to, gdzie się znajdują, a widzowie cieszą się z sukcesu ich twórcy. Coraz mniej widzów z kolei możemy zobaczyć na kanale MURCIX. Influencerka po odejściu z ekipy cały czas szuka swojej niszy, w której to będzie mogła zdobywać zasięgi. Lecz na ten moment od wielu miesięcy poszukiwania te idą co najmniej ciężko, ponieważ większość materiałów kanału, który ma ponad milion subskrypcji, nie jest w stanie przekroczyć bariery 50 tysięcy odsłon. Co więcej, widzowie często zarzucają Marcie, że ta tworzy mało ambitny content, tak naprawdę pokazując albo gotowanie, albo odpowiadając na pytania na kanapie. Dziś mogliśmy zobaczyć premierę nowego formatu podcastowego na kanale Marty wraz z inną influencerką, a dokładniej Klaudią Sadownik.
Moi drodzy, witamy Was z Klaudią bardzo serdecznie w naszym wspólnym projekcie.
Mam nadzieję, że to będzie napis, bo jak nie będzie, to będzie trochę dziwnie.
Razem z Klaudią zakładamy swój podcast, który właśnie nazywa się Spill the Tea. Mamy tutaj herbatkę.
Tematycznie.
Tak, i będziemy plotkować sobie, tak?
Dokładnie. Obgadywać nowinki, gadać o związkach, przyjaźniach, o wszystkich tematach, które leżą nam na sercu.
Tak jest. Lubimy sobie dużo pogadać, więc chcemy stworzyć tutaj taką przestrzeń na dyskusję, na różnorakie tematy takie z życia wzięte.
Tak.
I mam nadzieję, że taki format Wam się spodoba.
Podcasty są ostatnio bardzo popularne na polskim YouTube z dwóch względów. Pierwszy to prostota ich wykonania. Tak naprawdę dany twórca poza dwoma mikrofonami oraz kamerami nie potrzebuje więcej rzeczy do realizacji. Oraz druga kwestia to długość materiałów. A te często idą w długie godziny, co również pozwala na umieszczenie większej ilości reklam i większego zarobku z samej publikacji. Na ten moment wyświetlenia miesięczne influencerki od ponad roku notują tendencję spadkową, a ostatni miesiąc był jednym z najgorszych w historii kanału MURCIX. Ciężko określić, czy nowa seria na jej kanale uratuje ten stan rzeczy. My z kolei dowiedzieliśmy się, jaki jest stan rzeczy pewnego projektu Buddy, który to ma miano jednego z najdłuższych. Chodzi konkretnie o projekt Mazdy RX-7, którą to Kamil zakupił już ponad 2 lata temu, a która to od tamtego czasu nie była w żaden sposób aktualizowana.
Druga część tego materiału, czyli ta, która rozpoczyna się teraz, powie wam, co ja planuję zrobić z tym RX-7. Jak to będzie wyglądać, dlaczego planuję to zrobić, ile planuję przeznaczyć na to pieniędzy. No i myślę, że tutaj weźcie sobie już popcorn do łapy i pooglądajcie, bo mówimy o żywej legendzie w postaci Mazdy RX-7. Nie wiem, ile jeszcze razy te słowo padnie w tym filmie, ale jaram się. W wieku 22 czy 23? W sumie sam nie wiem, ile mam. Otwieram świąteczny prezent, który był moim wymarzonym świątecznym prezentem z dzieciństwa. Moi kochani, od małego dzieciaka, odkąd widziałem Szybkich i Wściekłych Tokyo Drift, marzyłem o Mazdzie RX-7. Nie o RX-8, które są mega popularne, o RX-7.
Przedstawiony fragment pochodzi z filmu, który został opublikowany w roku 2021 w grudniu, czyli ponad 2,5 roku temu. Dopiero ostatnio udało się Kamilowi skompletować niezbędne części i przygotować cały projekt. Bo co warto podkreślić, istotnym powodem tak dużego opóźnienia były problemy ze zdobyciem ciężko dostępnych elementów.
RX-7, uwaga, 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 bo mam coś do powiedzenia. Do 13 października ten samochód będzie gotowy i będzie wam przedstawiony. Jest, kurwa, RX-7! Tak jest! Słuchajcie, ja nawet na rozpoczęciu tego filmu to wyglądam inaczej, nie?
Zobaczymy, czy wspomniany samochód będzie miał również swój udział w projekcie Dose, czy będzie to oddzielny pojazd. Na pewno będzie posiadał on miano jednego z najdłuższych projektów na kanale Buddy. Jednak starsi widzowie pamiętają o samochodzie i często o nim przypominają. I na koniec chcieliśmy Wam przypomnieć o głośnej akcji, którą pokazała Boxdel, jak i Przemek Pro. A chodzi dokładniej o sklep zoologiczny w Krakowie prowadzony przez starsze małżeństwo, które z przyczyn ekonomicznych będzie zamknięty, a starsze małżeństwo chce przejść na zasłużoną emeryturę. Właściciel sklepu, pan Ryszard, postanowił podziękować internautom i influencerom, którzy przyczynili się do pomocy.
Serdecznie wszystkim Państwu podziękować, zarówno tym z Krakowa, jak i tym osobom, które nas bardzo mocno wspierały na internecie. Pisały bardzo dobre słowa o nas, o naszym sklepie.
Ostatnio nawet mieliśmy tutaj osoby przyjeżdżające z Polski, odwiedzające Kraków, które przyszły również tutaj do nas do sklepu, żeby zakupić jakiś towar, za co jesteśmy tym wszystkim osobom serdecznie wdzięczni. I tak jak mówię, nie tylko tym osobom, ale tym, którzy nas wspierali również internetowo, pragniemy złożyć serdeczne podziękowanie.
Tego typu akcje pokazują, jak dużą siłę ma polski internet i ile dobrego mogą zrobić duże zasięgi, które mają najwięksi influencerzy w naszym kraju. Jednak mimo prawdopodobnie szczerych chęci pojawiły się też kontrowersje, jak w przypadku Boxdela, gdzie ludzie zarzucali mu interesowność oraz wybielanie się. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj kolejny materiał.